Dzień, dzień dobry ponownie. Chociaż u mnie za, za oknem ciemna noc. Po szaleństwie z wystawieniem ocen. No i teraz na lekcji poprzedniej rozwiązywaliśmy zadania z wykorzystaniem tego związku między zmianą energii mechanicznej i pracą siły zewnętrznej. Zmiana energii mechanicznej równa się pracy siły zewnętrznej i można te, ten związek rozpisywać dla pojedynczego ciała, również dla układu ciał. I u, u nas mieliśmy do czynienia z układem ciał, czyli dwa, dwa ciała, dwa ciężarki połączone nierozciągliwą, nieważką nicią prze, przewieszoną przez nieważki bloczek, taki, że który nie stawia to żadnego tarcia również przy ruchu tej nitki. I w, ja tak jak mówiłem, że jeżeli pytają się nas tylko o drogę przebytą przez któreś z tych ciał, albo o prędkość początkową czy końcową, a nie musimy interesować się czasem w ruchu, to wtedy właśnie ta rozpisanie te, tego związku czasami daje bardzo szybkie rozwiązanie. To jest przykład, że, że po, właściwie po narysowaniu właściwym tego rysunku, znaczy to, tu, ponieważ nie, to będzie nagranie tam w, w YouTube dość długo i część, część właśnie może nie mieć dostępu albo nie, nie znajdzie tej lekcji, gdzie, gdzie to było wyjaśnione, no to krótko tylko przypomnę, że co tu się dzieje, że te dwa ciała tak zostawiamy w tej pozycji i puszczamy. W tym momencie ten ciężar tego ciężarka będzie decydował o ruchu całego układu. Ten klocek będzie przyspiesz-, poruszał się do dołu ruchem jednostajnie przyspieszonym, ten w prawo też ruchem jednostajnie przyspieszonym. W danym momencie prędkość obu ciężarków będzie taka sama i przyspieszenie, a przyspieszenie jest cały czas stałe i jest takie samo co do wartości dla jednego i drugiego ciężarka. I znamy tu w tym przypadku wysokość tego ciężarka do ziemi i pytamy się, z jaką prędkością ten ciężarek uderzy o ziemię, czy po pokonaniu drogi równej, równej h. I właśnie jeżeli takie pytanie jest, to właściwie rozpisanie tego związku daje, daje prawie że, prawie że tam dwu-, trzylinijkowe rozwiązanie. No, mogliśmy nawet to pominąć i od razu rozpisywać, czyli pierwsze, pierwsza linijka, druga i przekształcenie wzoru. Czyli tu już mamy właściwie w drugiej linijce równanie z jedną niewiadomą, tylko jest przekształcenie wzoru i obliczenie.
I drugie zadanie, może od razu, żeby już nie wracać do, chociaż i tak nie, to po kolei zrobimy. No i teraz to samo zrobimy z tą metodą tradycyjną. Tradycyjną, znaczy wy mieliście zrobić, to jest porównać własne rozwiązanie z tym moim. Metodą tradycyjną. Na czym, na czym polega ta tradycyjna metoda? Na obliczeniu z drugiej zasady dynamiki przyspieszenia jednego klocka i drugiego, bo jest takie samo co do wartości. Potem będzie analiza ruchu jednostajnie przyspieszonego bez prędkości początkowej i w, we, w, obliczymy, wyprowadzimy wzór na, na prędkość końcową, końcową w zależności od przyspieszenia i wstawimy to przyspieszenie obliczone właśnie z dynamiki. No i próbujemy teraz to robić. I to jest właśnie to. Więc tak, ponieważ mamy dwa, dwa ciała, ten pierwszy klocek i drugi, to musimy napisać drugą zasadę dynamiki dla jednego ciała i drugiego ciała. Więc i to wtedy lepiej jest w formie właśnie bez, bez ułamków, ponieważ będzie łatwiej przekształcać, bo jak mieliśmy jedno ciało, to pisaliśmy A równa się F W przez M, ale tu lepiej nie mieć ułamków, prościej się przekształca, jak mamy w formie siła równa się masa razy przyspieszenie. Czyli dla pierwszego ciała F W jeden, siła, wartość siły wypadkowej działającej na pierwsze ciało, to jest masa pierwszego ciała razy przyspieszenie. Jest takie samo dla obu, więc indeksu tu już nie używamy. Co do, co do wartości oczywiście. F W dwa to jest M dwa razy A. No to musimy znaleźć wartość siły wypadkowej tej pierwszej i drugiej. No to zaczynamy od wektorowego zapisu. Siła wypadkowa wektorowo, ta wypadkowa siła działająca na pierwsze ciało, z definicji to jest suma, suma wektorowa wszystkich sił działających na nasze ciało. Więc na nasze ciało pierwsze działają dwie siły Q jeden i N jeden. Prze-, muszą zawsze przeważyć siły zgodne z przyspieszeniem, czyli przeważa siła ta Q jeden, ale przy zapisie wektorowym zobaczcie, że zawsze jest plus. Dodajemy te siły, nieważne jak one są skierowane. Tylko bardzo istotne jest, czy jest zapis wektorowy, czy nie. Jak ktoś opuści wektor w takim zapisie, to po prostu będzie błąd. Albo jak ktoś by tu zapisał wektorowo, to byłby też błąd. No i teraz, więc wektorowo to jest suma tych dwóch wektorów, tak? Tych sił. I teraz czemu będzie równa wartość teraz tego wektora siły wypadkowej działającej na pierwsze ciało? No, jaką jedną siłą, jak skierowaną, jakiej wartości moglibyśmy zastąpić te dwie siły? No to siłą działającą do dołu o wartości równej różnicy wartości Q jeden i N jeden. Ale u nas N jeden, N jeden i N dwa są równe zgodnie z trzecią zasadą dynamiki i oznaczamy po prostu to jako N. Tak? Czyli w takim razie siła wypadkowa działająca na to pierwsze ciało to jest co do wartości jest równa, wektorowo to jest Q jeden plus N jeden, ale wartość tej siły to jest równa Q jeden minus N.
Bo ta siła N część, częściowo neutralizuje działanie tej siły ciężaru tego pierwszego klocka. I podobnie dla drugiego ciała. Siła wypadkowa działająca na drugie ciało to jest suma wektorowa wszystkich sił działających na drugie ciało. No to patrzymy, cztery siły działają. Raz, dwa, trzy, czyli N jeden, N dwa, T dwa, Q dwa i F R dwa. Więc sumujemy te cztery siły. Ja akurat w, we właściwej kolejności to zrobię, to znaczy można w dowolnej kolejności, ale w takiej ja już wiedząc, co się zredukuje, później to umieszczam te siły, które tu będą pozostane, czyli będzie F W dwa to jest N dwa plus T dwa plus Q dwa plus F R dwa i Q dwa i F R dwa, czyli te dwie siły się równoważą, bo w tym kierunku ciało nie porusza się, czyli jak gdyby z pierwszej zasady dynamiki to wynika. Więc obok siebie zawsze te siły zapisuję, żeby można było właśnie wziąć je w klamrę i pozbyć się ich. I zostaje tylko N dwa plus T dwa. I teraz patrzymy, te siły są skierowane przeciwnie do siebie. Musi wtedy przeważyć siła zgodna z przyspieszeniem. Przyspieszenie jest zgodne z prędkością, ponieważ ruch prostoliniowy jednostajnie przyspieszony, już to wykazywaliśmy wcześniej. Czyli wartość tej siły wypadkowej będzie równa różni, różnicy wartości tej siły i ten, czyli od wartości siły N jeden, N dwa odejmujemy wartość siły T dwa. No to odejmujemy od F W dwa już wartość tej siły to jest, tylko że N dwa i N jeden jest, są równe i, i są równe, N dwa i N jeden są równe i to jest po prostu N u nas, więc będzie N minus T dwa. I teraz F W jeden i F W dwa wstawiamy tu i tu. No to wstawiliśmy do lewej strony. I tak jak mówiłem, jak mamy dwa ciała połączone linką, zawsze w tych dwóch równaniach to N, ta siła, jaką nitka działa na te ciała, będzie występowała zawsze z przeciwnym znakiem. To łatwo jest się pozbyć tej, tej siły N, jakiej nie potrzebujemy chwilowo, przez dodawanie stron, jak dodamy stronami obie lewej i prawej strony. Więc do, dodajemy stronę, lewe strony, to się równa sumie prawych stron. No to dodajemy lewe strony, tu prawe. Siła N się redukuje, no to można ją nawet przekreślić, żeby to było widoczne. Widoczne. Zostaje tylko Q, Q dwa minus T dwa. Tu wyłączamy A za nawias, przed czy za, to obojętnie. I dzielimy teraz, jak A obliczamy, dzielimy przez ten nawias, do mianownika dochodzi M jeden plus M dwa. No i teraz jeszcze tylko to Q dwa i T dwa. No, Q jeden to jest M jeden, przepraszam, Q, Q jeden to jest M jeden razy, razy G. No tak, dobrze. Q jeden to jest M jeden razy G. Ja mówiłem tu Q dwa, bo to patrzyłem w, w okienie, to jest Q jeden oczywiście.
Czyli Q jeden minus, minus T dwa zostało, Q jeden minus T dwa, bo patrzyłem w okienko kamery i tam jest bardzo malutkie. Q jeden minus T dwa przez M jeden plus M dwa. No i Q jeden to jest M jeden razy G, Q dwa to jest M razy, M dwa razy G, bo będzie nam potrzebne do siły tarcia zaraz. No i siła tarcia, zgodnie z definicją, współczynnik tarcia jest siła nacisku to F N dwa, a siła nacisku F N dwa, ta siła jest równa co do wartości F R dwa zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, a te dwie siły są równe, czyli F R dwa i Q dwa zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki, no to te siły co do wartości też są sobie równe, czyli F, F N dwa równa się Q dwa. Czyli F N dwa to jest Q dwa, a Q dwa to już tu mamy M dwa razy G. No i teraz wystarczy w miejsce Q jeden i T dwa wstawić M jeden G i mi M dwa G. Tu jest wstawiony, wyłączamy G za nawias, nawias i już mamy to. No i teraz ta druga jak gdyby część, ten drugi segment tego rozwiązania. Wiemy, że to jest ruch jednostajnie przyspieszony, no to piszemy automatycznie dwa wzory opisujące ten ruch, wzór na wartość wektora przyspieszenia, czyli zawsze wartość wektora musi być dodatnia, więc musimy od większej prędkości mniejszą odejmować, to V K minus V P przez delta T. I wzór na drogę składa się z dwóch wyrazów, V P delta T to jest, przypomnę, że V P delta T to jest droga, jaką ciało by przebyło, gdyby poruszało się cały czas ruchem jednostajnym z tą prędkością początkową, ale ponieważ przyspiesza, to przebywa większą drogę i właśnie o tyle większą, o A delta T kwadrat przez dwa. I co my wiemy? U nas V na początku ciało jest, ma prędkość równą, V P jest równe zero, na końcu, na końcu tą prędkość nie, już nie musimy indeksu, skoro mamy tylko jedną prędkość, to nie, nie ma sensu tego indeksu pisać, więc to będzie V po prostu. Nasza droga przebyta, no to droga przebyta to będzie to H nasze, tak? Więc S jest równe H. I takich podstawień dokonamy w tych dwóch równaniach, no to nasze dwa równania wtedy przyjmą taką postać. V P jest zero, więc zero razy cokolwiek to jest zero, zostanie tylko ten drugi wyraz, a tu też jest V P zero, więc to znika, a to będzie V. I mamy dwa równania i z tego my chcemy obliczyć prędkość końcową, no to trzeba się pozbyć czasu, więc z tego obliczamy czas, wstawiamy w to miejsce, do kwadratu podnosimy od razu, skracamy kwadrat z A, dzielenie przez dwa to jest mnożenie przez odwrotność, czyli razy jedna druga, czyli do mianownika wchodzi dwójka i mamy już wzór końcowy, prawie że, bo teraz my z tego V obliczamy, mnożymy przez dwa a, bierzemy pierwiastek i w miejsce A wstawiamy ten wzór, który tu jest. To do, tu do tego wzoru, do licznika dojdzie dwójka i jeszcze h dojdzie. No i pierwiastek z całości.
I teraz porównujemy ten wzór z naszym wzorem, z, zada-, znaczy z tego zadania tą inną metodą rozwiązania. I to porównajmy. Tu jest ten wzór z tej metody poprzedniej, z rozpisania te, te, tego związku. Muszę obok siebie te wzory napisać. O, a tu mamy ten drugi wzór. O, proszę zobaczyć. O. No widzimy, że nie są takie same, <laughs> znaczy w tym sensie, że, że, że tu jest G H na końcu, a tu jest wzór, ale oczywiście kolejność mnożenia jest taka sama, znaczy dowolna, więc widzimy, że to są identyczne wzory. No ale zobaczcie, jak, ile, ile miejsca trzeba było na to rozwiązanie, tak? A, a tu poprzednio, poprzednio, no to były praktycznie cztery linijki, nawet to, to, to taka prawie trzy, te, gdzie coś zawierające, tak? Więc, więc warto znać tę metodę. No i teraz to samo z drugim zadaniem. To odkładamy i przypominamy zadanie drugie, które tu było. Drugie zadanie. No tu było troszkę inaczej, więc tu jest ta treść, gdyby ktoś właśnie kiedyś tam to oglądał, nawet nie musi być z tej szkoły, to żeby wiedział, o czym rozmawiamy, to jest treść zadania, ale to jest wyjaśnię szybciutko. Te klocki chwilowo tu są w takim położeniu i teraz ktoś rozpędza, ciągnie za ten klocek w tamtą stronę, rozpędza do prędkości V i puszcza. No to się nagle ten klocek nie zatrzyma. Będzie się poruszał w tę stronę, ale coraz wolniej, ponieważ siła tarcia i siła Q jeden będą właśnie hamowały ruch tych obu klocków. I po pewnym czasie się ten układ zatrzyma. I my pytamy się, jaką drogę ten klocek rozpędzony w danym momencie do prędkości V pokona do momentu zatrzymania. Czyli taką, jeżeli ten jakąś tam drogę pokona, to te, ten klocek o tyle samo się wzniesie do góry, czyli o to H się, czyli równie dobrze można powiedzieć, że pytamy się, na jaką wysokość w tym czasie od, wzniesie się ten klocek, klocek, czy to ten ciężarek pierwszy, czy ten. No to tu mamy rozwiązanie. Szybciutko pokażę jeszcze raz rysunek, żeby jak ktoś miał właśnie treść, dane, rysunek z siłami i ta metoda poprzednia, już tu nie będę tłumaczył. Jak ktoś chce, to dojść do filmu, który jest na tej, tym moim koncie wcześniejszego. I wychodzi to H, czyli o ile się wzniesie ten, do momentu zatrzymania ten klocek pierwszy, no obliczyliśmy to. A teraz to samo metodą, metodą, metodą tą nową, znaczy nową, właściwie starą, a ta, ta była nowa.
No i dobrze. No i zobaczcie, schemat jest ten sam. Dwa klocki, no to dwa razy musimy napisać drugą zasadę dynamiki. F W jeden równa się M jeden razy A, M W dwa to jest M dwa razy A. I wypisujemy wektorowo siły F W jeden, F W dwa, potem wartości tych sił, potem wstawiamy te wartości tu i tu, dodajemy stronami, żeby n się zredukowało, wyłączamy po prawej stronie A przed nawias, rozpis, oblicz, dzielimy przez to sumę mas, wstawiamy w miejsce Q jeden, T, T dwa wartości sił T dwa i, i Q, Q jeden. No to jest dokładnie tak samo jak wcześniej to było, to się nie zmienia. No to więc szybciutko pokażmy to. F W jeden, siła wypadkowa działająca na pierwsze ciało, wektorowo to jest suma wszystkich sił, które działają na to ciało, czyli to jest Q jeden plus N jeden. A ponieważ przy, przyspieszenie, mimo że ten klocek do góry się porusza, ale coraz wolniej, w ruchu prostoliniowym opóźnionym, wektor przyspieszenia jest przeciwny do prędkości, czyli jest do dołu skierowany, a siła wypadkowa zawsze, e, zgodnie z